Ahoj, drodzy kapitanowie, witam was serdecznie, z tej strony Andreman. Witam was na kolejnym odcinku Pochwal się swoimi bitwami. E, dzisiejszym bohaterem bitwy na pancerniku e, Kremlin jest Grigori czternaście, kolega z klanu Flota Czarnej Perły. E, Kremlin to jest okręt, e, który został opracowany po ukończeniu drugiej wojny światowej. Miał być wyposażony w największe działa czterysta pięćdziesiąt siedem milimetrów, w trzy wieże wyposażone w trzy armaty każda jedna. Czas przeładowania to jest trzydzieści trzy sekundy. Obrażenia z pocisków podpalających, czyli z O B, maksymalne to sześć tysięcy pięćset, z przeciwpancernych pocisków czternaście tysięcy pięćset. Zasięg tego okrętu jest dwadzieścia przecinek siedem kilometrów. Prędkość tego okrętu to jest dwieście osiemdziesiąt tysięcy koni mechanicznych, co daje nam dwadzieścia dziewięć i pół węzła. Ten okręt, ten pancernik jest jednym, jedynym w swoim rodzaju. Posiada najwięcej H P. Także zapraszam Was do oglądania bitwy. Salwa z dwóch przednich tutaj dział z przebiciem na wylot. Tak jak mówiłem, te działa są bardzo, bardzo, bardzo mocne. Więc tutaj jednak trzeba uważać na przebicie. W tej chwili miał dostać Seattle, ale nie dostał. O, Prinz Eugen się tutaj widzę, że skrada powolutku. Nawet nie wie, co go czeka. Myślę, że już gracz na Prinz Eugenie wysyła es em es-a do domu. Topi się, rzućcie koło ratunkowe. Czy to tak się stanie? Zobaczymy. No, Patryk, lej, lej, lej.
Poszła salwa. Pierwszy frag zatopiony
Вражеский крейсер потоплен.
w wykonaniu Kremlina. Jaki będzie efekt strzelania? North Carolina, oczywiście amerykański pancernik ósmego tieru. Dobrze, o proszę, dwadzieścia tysięcy plus tam jeszcze grosiki, dwadzieścia cztery e, obrażeń z jedną cytadelą. Zobaczcie, dziesięć strzałów, a już trzydzieści trzy tysiące ponad zadanych obrażeń. Jest przeładowanie, czy będzie jeszcze jeden taki celny strzał? Troszeczkę jest w niewygodnej sytuacji te tutaj Karolina, ale już zobaczcie, już zaczyna pokazywać swój bok. Czy wybierze Karolinę, czy Seattle'a? Seattle. Poszły pociski do Seattle'a. Kontuje troszeczkę, zaczyna dziobować. Jednak dostał te dziewięć tysięcy raz i dwa tysiące dziewięćset z tylnych dział. Przeżył, będzie teraz się mścił, będzie próbował tutaj spalić naszego Kremlina. Ale przypomnij sobie, Kremlin tutaj, patrząc na tą flankę, jest jeden, jedyny okręt, praktycznie rzecz biorąc, który tutaj walczy, coś kombinuje. W oddali jest schowana Karolina, Amagi oraz niszczyciel Halland bodajże, tak? Halland kręci się na samym końcu linii i tutaj nie wnoszą wielkiego wkładu do tej bitwy. No, Karolina przyjęła następną tutaj cytadelę. No nie ma się co tutaj ukrywać, to jest jednak potężna siła dział. Mm, Amagi, zobaczcie, Amagi również popełnia błąd, płynąc bokiem. Czy to wykorzysta e, kolega? Jest uderzenie. Nie było uderzenie cytadele, ale niestety e, kolega tam dostał na Amagi czternaście i pół tysiąca samego, e, samej straty H P. Seattle tutaj pokazuje się, czy jeszcze Patryk uderzy w tego Seattle'a. Pięknie mu tutaj wychodzi, jeżeli trafi, to dobrze trafi to Seattle. Jest, ładnie dostał za trzynaście tysięcy, jest końcówka tego Seattle'a, powiedzmy jakby był równiusieńko postawiony, to na pewno by ten Seattle dołączył do grona topielców na oceanie, ale w tej chwili był lekko skontowany i te pociski mimo wszystko poszły w rykoszet oraz przebiciem na wylot, dlatego tak wyszło jak wyszło. No a Amagi oczywiście również tutaj Coś próbuje e, za wszelką cenę naszego Kremlina tutaj mm, ubić. sześć tysięcy dostaje. No, nasza drużyna tutaj przegrywa praktycznie rzecz biorąc. Nie mamy mm, dwóch kapów. Na jednym z kapów oczywiście tam jest Belfast, Amagi walczą tam z dwoma niszczycielami. Jaki będzie efekt tego? Kagero widzę, że przyjmuje kapa środkowego. A Seattle tutaj e, pokazuje się, czy Grigori e, będzie umiał trafić, czy pogrąży tego Seattle'a. No zobaczymy, zobaczcie. Na razie stoi, czy uda się strzelić? Niestety Seattle bardzo szybko rusza. Próbuje się tutaj ratować, wie co go czeka, że to może być koniec bitwy dla niego, tym bardziej, że jest wypuszczona hydrosonda akustyczna. Od razu tutaj spostrzegł torpedy na Seattle'ku i już szybciutko ucieka. Będzie chował się za górkę, będzie starał się tutaj jednak uniknąć e, swojej porażki, ale czy go Grigori potraktuje, już widzi tył okrętu? No niestety, niestety, zobaczcie, zabawa w ciuciu babkę, ale jeszcze jest Friesland. Być może Friesland. Dostał Friesland i pięknie Kagero dobił tego Frieslanda. Ładne uderzenie. No, zobaczmy, co się będzie dalej działo. A Seattle jednak tutaj został na dobicie. Czy Karolina Amagi, bo tylko te okręty zostały na naszej linii, sobie z nim poradzą, no sam jestem ciekaw. Cały czas obserwujemy tego Seattle'a. Patryk, przekręć wieżę, bo może ci się on tam pokazać. No, miejmy nadzieję, że to będzie jego koniec. Jest tutaj radar, podpalenie. No pięknie, zaczyna pokazywać boczek. No, kolego, celownik. Oj, zniknął tutaj w dymie. Jas pokazał się, czy trafi? Tak jest, no musiał dostać, to to nie było szans na niego.
Вражеский крейсер уничтожен.
Uderzenie w Karolinę w tył. No widzę, że tutaj Halland oraz nasz Kremlin będą gonić tutaj te dwa pancerniki. Nie wiem, czy to taki dobry wybór jest, bo można byłoby się tutaj skoncentrować na, na powrocie na kapy, ale chytre tutaj kąski są, jest Amagi, czterdzieści tysięcy H P. Jest tu jednak troszeczkę pod kątem i tak jest, i dostaje cytadelę za trzydzieści tysięcy. Teraz wystarczy się lekko obrócić i poprawić z tylnych tutaj dział. Tak jak to kolega tutaj czyni. I następna salwa. Czy Amagi zejdzie? No myślę, że, że tak. No niestety, jeszcze nie. Zobaczcie, jakie rykoszety idą. Penetracje, przebicie na wylot i dwa rykoszety, więc tutaj jednak e, japoński pancernik e, Amagi jednak, jednak się uratował, ale myślę, że Karolina zajdzie chyba, tak? Raczej tak. No. Piękne uderzenie, duży kaliber. Oj, oj, tutaj gdzieś z boku jest obijany nasz pancernik. Nie wiadomo jeszcze przez kogo. Tak jest, tutaj Karolina również schodzi na dno. Jest to trzeci frag. Co nie zmienia faktu, że my to przegrywamy. No i jeszcze Amagi, który troszeczkę się tam napompował, wyleczył. Się zastanawiam, to albo chyba Smaland tam jest, zaraz sprawdzimy. Smaland tutaj widzę, że obija e, bardzo mocno nasz pancernik i nie tylko. Nie wiadomo, czy uda się tutaj zatopić tego jednak. E, nie wiem dlaczego, ale tutaj gracz nie zwraca uwagi na lewą stronę, gdzie jest obijany. Może byłaby tylko to jedna, jedyna salwa, aby jego wyeliminować. No, strzelaj, bo już nie masz H P. Zostało ci osiemset, sześćset jedenaście H P. Ostatnia salwa.
Tak jest, jest trzeci frag, ale niestety tutaj nasz gracz również schodzi. Ale mimo wszystko bardzo ładne wykonanie tutaj jest tego gracza. Piękne tutaj są trafienia. Trzy cytadelki, cztery zatopienia i siedemdziesiąt sześć trafień celnych. No oczywiście odznaczenia, duży kaliber. Także jeżeli masz jakieś powtórki i chciałbyś się pochwalić swoimi osiągnięciami w bitwie, nie musi być to bitwa wygrana, to serdecznie zapraszam do kontaktu ze mną, do podesłania swojego filmu. Bardzo dziękuję za uwagę. Do zobaczenia na moim streamie Andreman Stream. Gorąco serdecznie pozdrawiam. Do zobaczenia, do usłyszenia.